Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Wczoraj poruszaliśmy temat żywicy, tej, która szybko schnie, a dzisiaj przychodzę do Was z kolejną chemią stolarską. Ostatnio pokazywałem Wam, jak czyszczę tarczę do mojej pilarki formatowej. Były też pytania, co to jest za czyściwo. No i myślę, że mogę Wam to polecić. Nie jest to żadna reklama, ponieważ sam tą butelkę kupiłem już bardzo dawno. Zobaczcie, jaka skórzana, bardzo dawno temu. I starcza naprawdę na długo. Myślę, że zostało mi jeszcze z pół opakowania. Natomiast produkt to jest Dimar Polska. Jest to czyściwo zarówno do tarcz oraz do frezów. I myślę, że to Wam spokojnie mogę polecić. Niektórzy czyszczą również takimi płynami do kominków takich domowych. Podobno też się sprawdza. Nie wiem, nie testowałem, natomiast ja używam tego i to mogę Wam polecić. Mam nadzieję, że taka polecajka Wam się przyda. Już będziecie wiedzieć, czym czyścić swoje narzędzia stolarskie. Sęki wióry dziury, do zobaczenia. Cześć!